Witam w grze Car Physics Simulator. Symulator zniszczeń. No, jak widać na telefon, no, dosyć dobry. Mam nadzieję, że jak zrobię z tego serię, to będzie się podobała. Od początku parę małych zniszczeń. Tak, zwiastunowo sobie obejrzymy. No dosyć dobre zniszczenia. Pierwsza osobowa. Wody mi się w ogóle. Więc pozdrawiam i mam nadzieję, że seria się Wam bardzo mocno spodoba.